Nataniel, ja... E, chyba musimy, to znaczy...
Iris, o co chodzi?
Już nie wiem, co myśleć. Muszę z kimś porozmawiać. Z przyjacielem.
W takim razie słucham.
Dobrze. Potrzebuję kogoś, komu mogę ufać, ale najpierw muszę cię o coś spytać.
Pytaj, o co chcesz.
Co cię łączy z Missy? Ostatnio dużo ze sobą przebywacie.
Ja z Missy? Dużo ze sobą przebywamy? Iris, co ty znowu wymyśliłaś?
Wczoraj widziałam, jak się trzymaliście za ręce. Na własne oczy widziałam.
Ty chyba żartujesz. <laughs> Przecież dobrze wiesz, że... Hmm... Oczu od niej nie mogę oderwać, bo jestem w niej taki zakochany.
Co?
Ale nie bądź zazdrosna, znajdziesz kogoś. W końcu.
Missy, masz we włosach dosyć niezwykły kwiatek. Mogę zobaczyć?
A nie! I wynoś się stąd. Nie widzisz, że jesteśmy zajęci?
Gdzie go kupiłaś?
A co, chcesz mnie naśladować? Nie powiem. Poza tym to był prezent. I nie wiem, skąd pochodzi.
Hmm, wcale się temu nie dziwię.
Coś się stało, księżniczko?
Może. Po prostu myślałam, że ktoś, przyjaciel, czuje do mnie coś zupełnie innego.
Chodzi o gościa od soków, w którym się zabujałaś?
Co ty możesz o nim wiedzieć?
Ech, takie tam. Słuchaj, lepiej nie marnować czasu na coś, co nie ma przyszłości.
Próbujesz mnie pocieszyć? Bo raczej słabo ci to wychodzi.
Iris, jesteś piękną dziewczyną. Każdy facet chciałby z tobą chodzić. Mówię totalnie poważnie. Nie jesteś tam jakąś zwykłą nastolatką, ale następczynią tronu Efedii. I ktoś, kto nie potrafi cię docenić, nie zasługuje na ciebie.
To miłe, jak na ciebie.
Należało mi się. Pomogłaś mi się zmienić. Teraz ja pomogę tobie. Efedia cię potrzebuje. To co, idziesz ze mną?
Tak, idę.
Co? Nie umiesz rzucić małego zaklęcia otwierającego portal bez niczyjej pomocy?
Nie, niewielu się to udaje, ale te kryształy pomogą spotęgować moją magię. Przeniosę nas. Uważaj.
Och, to będzie trwało nieskończoność.
Cierpliwości, księżniczko, będziemy w Efedii, nim się obejrzysz. Ty też, uciekinierze!
O?
Z powrotem w swojej ciemnej celi!
Iris!
Hmm? Dosłownie wszędzie cię szukałyśmy!
Ech.